Sama podjęłam świadomie decyzję, że jednak studia techniczne dają bardzo wiele możliwości. Tytuł inżyniera otwiera tak naprawdę przed nami wszystkie drzwi, a szczególnie te, za którymi kryje się kariera, a któż z nas nie chciałby pracować w branży, która mu odpowiada, mieć satysfakcjonującą pracę, ciekawą, no i przede wszystkim też <laughs> dobrze płatną.
To jest taka akcja, która ma pokazać, że właśnie dziewczyny nie powinny się wahać. Jeżeli uważają, że to jest kierunek, po którym one znajdą pracę i to będzie to, co chciałyby robić w swoim życiu, to jak najbardziej nie powinny decydować się na coś innego tylko ze względu na to, że to jest uczelnia techniczna i mogą sobie nie dać rady. Wielu ludzi sobie nie daje rady i to nie są tylko dziewczyny.
Dziewczyny nie powinny się bać absolutnie tego wyboru, ponieważ jestem no już czwarty rok w Rzeszowie i obserwuję, że dziewczyny czasem sobie o wiele lepiej <laughs> radzą tak naprawdę niż mężczyźni.
Często dziewczyny są bardziej sumienne, bardziej pracowite i okazuje się, że dużo więcej serca i pracy wkładają w swoje wykształcenie.
Dziewczyny muszą czasem wykazać się jeszcze większą wiedzą i samozaparciem, bo muszą udowodnić, że one też potrafią. Jesteśmy, wydaje mi się, bardziej ambitne i dążymy do celu jeszcze, jeszcze bardziej niż mężczyźni, bo chcemy pokazać często, że my też możemy. Akurat nam się udało, bo Politechnika również współpracuje z firmą w Gdańsku. Dostałyśmy staż, ale na pewno na tą wpływ na to, że dostałyśmy staż i pracę obecnie, miało to, że nasze zaangażowanie w różne akcje.
Udało nam się dostać staż, w tym momencie zaczynamy już pracę, więc wskakujemy w zupełnie nowy etap życia i chyba jesteśmy zadowolone z tego powodu.
Jeżeli dziewczyny tylko macie predyspozycję, lubicie matematykę, no bo jednak studia techniczne to matematyka, fizyka, no to nie należy się bać, bo to nie są straszne <laughs> rzeczy. Tutaj po kolei wszystko jest tłumaczone, więc nie trzeba być geniuszem, <laughs> ale no, trzeba jednak to lubić, bo o to tutaj chodzi, że musimy wiedzieć, co chcemy robić i nie wolno się bać, po prostu. <laughs> Nie wolno się bać nowego.